To bardzo ważny dzień dla mieszkańców południowych dzielnic Warszawy, Ursynowa i Wilanowa, a także sąsiadujących ze stolicą miejscowości. Szpital Południowy jest już gotowy do przyjęcia pierwszych pacjentów. Ta ważna inwestycja została rozpoczęta jeszcze przez moją poprzedniczkę, prezydent Hannę Gronkiewicz-Waltz. Przez długi czas jej realizacja napotykała na przeróżne problemy, ale w ostatnich miesiącach w związku z pandemią udało się porozumieć również z rządem i z wojewodą i w związku z tym jesteśmy w stanie oddać Szpital Południowy do użytkowania. Szpital w pełnej gotowości. Jego budowa trwała od grudnia 2016 roku, a w zdecydowanej większości jej koszt pokryło miasto stołeczne. Z budżetu Warszawy zainwestowaliśmy blisko 400 milionów złotych, a na ostatniej prostej uzyskaliśmy 22 miliony wsparcia od wojewody mazowieckiego. Powierzchnia użytkowa budynku to ponad 40 tysięcy metrów kwadratowych rozłożonych na przeróżne moduły. Szpital jest wyposażony we własne lądowisko dla helikopterów. Pierwszych pacjentów przyjmiemy w placówce 15 lutego. Na początku szpital będzie pełnił rolę szpitala covidowego, tymczasowego. Zapewnimy w nim 300 łóżek, w tym 80 respiratorowych. Będzie jedną z 8 takich placówek w województwie mazowieckim. W przeciwieństwie jednak do szpitala na Stadionie Narodowym będzie przyjmował także pacjentów wymagających intensywnej opieki. Docelowo Szpital Południowy będzie placówką wielooddziałową. W planach jest uruchomienie oddziałów ginekologiczno-położniczego, chirurgii urazowej i ortopedii czy interny z pododdziałem kardiologicznym, a także SOR-u czy nowoczesnego laboratorium. Rozmowy z NFZ w tej sprawie trwają. SpełniamyObietnice, inwestujemy w nowoczesną ochronę zdrowia w Warszawie.